Co do gibonów, co do Blanciora Giganciora, to słuchajcie tego. Ludzie mi wysłali, co Queen of the Black wstawia na swojego Instagrama. I słuchajcie tego, napisała tak. Ej, mam do was parę pytań na story, weźcie kliknijcie, jak uważacie. Czy obserwowanie półnagich dziewczyn na IG jest, jak jest się w związku, jest ok? Przepraszam, że tak czytam, to nie ja, że się zacinam, tylko ona pisze w taki sposób, że nie można się nie zacinać czytając. Jest tak i nie. No i 33% jest na tak, 67% jest na nie. Więc ona napisała: serio, dla was to normalne, czy se jaja robicie? Dla mnie, jak jest się w związku, to brak szacunku obserwować inne dupy, co wstawiają cyce i dupę na wierzchu i to mega odważne zdjęcia. To nie jest okej, XD. I kolejne ludzie zaczęli pisać o OnlyFansie, którego posiada. I napisała tak. A dlaczego wy nie rozumiecie, że jak ja mam OnlyFansa i mam chłopaka, to chyba oczywiste, że on o tym wie. No, jakby mógł nie wiedzieć, że mam. Tak, mam i zarabiam 2K dziennie, jakoś tak, że jest to różnica, że jak ktoś wchodzi ze mną w związek, to jest świadomy, co wstawiam i jaką mam robotę, tak wytyfy XD. A mi nie pasuje, żeby ktoś oglądał będąc ze mną nagie laski i tyle, tym bardziej, że ja nie wstawiam nagości do internetu, także weźcie się ogarnijcie, bo jest różnica. Jak ktoś tego nie kuma, to ma problem definitywny. Nowe słowo się nauczyła. Tak jak sobie jeżdżę do Dubaju, kiedy chcę i nie będę siedzieć w Dubaju z kimś, kto nie spełnia moich norm w związku XDDDD. Rozumiem, gdyby ktoś nie wiedział, ale w moim przypadku to chyba oczywiste jest. I kolejne, kolejne story. Ojej, ale was dupa boli. Także jeśli ktoś na przykład zastanawiał się, kurczę, a co tam się dzieje ciekawego Queen of the Black, a tak bym się dowiedział, a tak zobaczyłbym, co u Queen of the Black, no to u Queen of the Black, tak jak na zachodzie, bez zmian, moi drodzy. Bez zmian. Kogo to story? Queen of the Black. Jezusku Przenajświętszy, jak można po prostu w taki sposób, nie wiem, cofać się? To znaczy, tak stać w miejscu. To jest dosłownie przerażające, że jak ja na przykład patrzę na swoje jakieś tam filmy sprzed 2 lat, no to na przykład mówię, kurde, no to akurat głupie jest, tu głupio powiedziałem, a to bym powiedział fajniej, a tu coś tam, nie? Natomiast tutaj to nic, to jak komentowałem Julkę tam, nie wiem, z 4 lata temu, tam 3 lata temu, to co dzieje się teraz, to jest ciągle to samo. It's evolving just backwards. Tak, ona nieustannie robi moonwalk, jeśli chodzi o swój rozwój.